Na dachy katowickich basenów wróciły ule. Pszczoły po zimowej przerwie pojawiły się ponownie w dzielnicach Burowiec i Brynów.
Bardzo się cieszymy z powrotu nowych dwóch rodzin pszczelich na basen na Burowcu i na basen na Brynowie. Każda z tych ro- rodzin liczy około dwudziestu tysięcy pszczół. Finalnie podczas sezonu ta rodzina może się nawet rozrosnąć dwukrotnie. Także liczymy na to, że ponowny zbiór miodu z okolic katowickich basenów, ale nie tylko basenów, bo także z dachu katowickiego Nospru, będzie mógł być przebadany, wyprodukowany i przedstawiony do spożycia mieszkańcom. Jest to produkt promocyjny miasta Katowice. Bardzo się z tego cieszymy i bardzo się z tego powodu szczycimy. Chciałbym powiedzieć, że inicjatywa jest bardzo, bardzo fajna. Widać, że ten miód, który sam osobiście próbowałem rok temu, jest bardzo smaczny i zdrowy. A taka inicjatywa tylko powoduje to, że te obiekty nie tylko są przyjazne dla tych klientów, ale także pokazują, że jesteśmy otwarci na współpracę ze środowiskiem.
Staramy się zachować jakąś równowagę w ekosystemie, więc można sobie wyobrazić, że te pszczoły zawsze tutaj były, natomiast no to, to my, ludzie, tak naprawdę wyparliśmy je z tych terenów, gdzie czy to pszczoła miodna, czy jakieś dzikie zapylacze żyły, więc staramy się w jakiś sposób taki kontrolowany no, stawiać ule na terenie miasta, aby również ta zieleń miejska miała zapewnione zapylenie. Natomiast no, to się odbija potem no, tym, że nie ma aż tyle owadów, tak? Dzięki temu, że kwiaty nektarują, wydają owoce, tymi owocami karmią się później ptaki, no te ptaki mogą łapać chociażby komary, które doskwierają nam w lecie. Więc no, staramy się, aby ten ekosystem taki miejski żył w jakiś sposób i no, aby panowała jakaś równowaga.
Ze względu na to, że temperatura w aglomeracjach miejskich jest wyższa niż na terenach mniej zurbanizowanych, pszczoły w Katowicach mogą być aktywne przez większą część roku oraz lepiej znoszą zimy niż owady z uli umiejscowionych na przykład na terenach wiejskich.
Kilka lat temu zastanawialiśmy się, kiedy stawialiśmy pierwsze ule w samym ścisłym centrum Katowic, tuż przy rondzie, przy, przy Spodku w Katowicach, pięć lat temu i właściwie dwa ule stanęły tak na próbę, żeby zobaczyć, czy w ogóle jakiś miód będą znosiły. I okazuje się, że właśnie te dwa ule, które stoją tam w ścisłym centrum przy, przy superjednostce, no one od pięciu lat noszą największe ilości miodu i, i zimują naj, najsilniej. Natomiast w takich miejscach jak tutaj, no to tutaj mają do dyspozycji park, ogródki działkowe, jakieś aleje lipowe, akacje, no głogi, które powinny zakwitnąć tutaj za kilka tygodni. Także jest pożywienia dla tych pszczół pod dostatkiem.
Średnio z każdego ula znajdującego się na terenie miasta Katowice można otrzymać dwadzieścia kilogramów miodu.